Wybiła 20. Witam serdecznie przed murami Twierdzy Boyen. Chciałem przede wszystkim zacząć od powitania gości, czyli tych młodszych i starszych, bo święto to dzisiejsze nasze święto Giżyckie, ale Noc Muzeów jest dla Was. Serdecznie witam. Przybywa nas coraz więcej. Chciałem też powitać ważnych dzisiaj ludzi, czyli wszystkich przewodników i im podziękować, bo później pójdą na trasy, są z nami, to oni będą Was odprowadzać. I chciałem przywitać wiceburmistrza Giżycka, pana Romana Łożyńskiego. Witam serdecznie. Dzisiaj spędzamy tutaj północy, bo do godziny pierwszej. Moc atrakcji, pytajcie przewodników o szczegóły, oni wiedzą najwięcej, ale o tym, co na twierdzy, chociaż namiastkę, może powie pan burmistrz i jemu przekazuję mikrofon.
Witam Państwa i chciałem przeprosić za nieobecność burmistrza Iwaszkiewicza. Niestety dotrze do nas w ciągu godziny. Jakie atrakcje na twierdzy? No, przede wszystkim posprzątaliśmy na twierdzy. Po drugie, most zwodzony zaczął działać. Po trzecie, pojawiła się ekspozycja w galerii w Koszarowcu, tutaj zaraz za bramą. No i widzimy pana w mundurze. Panów w mundurze będzie więcej i myślę, że oni będą tworzyli klimat tego obiektu. Zapraszam Państwa do opuszczenia mostu i obejrzyjmy sami te zmiany, które mam nadzieję dopiero zapoczątkowane będą trwały i będą poprawiały wizerunek tego skarbu, który tutaj wszyscy mamy i który stoi, stoi i czeka, aż go zagospodarujemy. Zapraszam Państwa do otwarcia mostu. Jeszcze chwilę. O, jest jeden.
Zapraszamy. Tutaj można, jeżeli ktoś
No prosto.